Uff, piękne branie. O. Jest, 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 jest. Dzień dobry. Słowo się rzekło, pora spróbować połowić na mormyszkę. Długo się przed tym broniłem, wolałem łowić na spławik, ale kiedyś w końcu trzeba spróbować. Mam swoją bałałajkę, której używałem w ubiegłym sezonie, natomiast kolega pożyczył mi coś, co wygląda trochę bardziej sensownie. Spróbujemy tak. Bardzo mała mormyszka, do tego założone 3 ochotki. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Jedziemy do samego dna. Mam nadzieję, że coś uda się w końcu połowić. Jakiś czas temu wrzuciłem jeszcze garstkę zanęty. Mam nadzieję, że wystarczy. Jeszcze pozbędziemy się lodu. Okej. Wcześniej już chwilę próbowałem łowić. Nawet coś się wydarzyło, ale o tym wszystkim za chwilę. Na razie spróbujemy zacząć jeszcze raz. Przynęta na dnie i jedziemy. Będę pracował zaraz nad dnem. Mam nadzieję, że będą jakieś ryby. Uff, piękne branie. <laughs> Ale rybka taka chyba... O! Mamy krąpia. O kurczę. Po 15 minutach mniej więcej rybka numer 1. Weź, oddaj hak. Pierwsza ryba na mormyszkę. Trochę chyba przegapiłem to branie. <laughs> Ale było ładne i wyraźne, całkiem może być. Idziemy na wycieczkę, przyjacielu. Rości duży. No pierwszy na mormyszkę. Huknął pięknie. O, to jest zamarznięta dziura? Zamarzła w trakcie. O, chodź. Nawierciliśmy tego trochę. Jestem z kolegą. To wszystko nasze dziury, gdzie by nie popatrzeć. Cały czas mamy mróz. Zamarza mi szczytówka od kiwoka, więc trzeba wszystko wypuszczać ręcznie. Ale kurczę, ładne, podoba mi się teraz. Już parę razy w życiu próbowałem łowić na mormyszkę. Bez efektów. No tu jeżeli już była ryba, to zrobiło się optymistycznie. Nie jest to chyba takie trudne, jak mi się wydawało. Jedyne co zrobiłem, to opuściłem przynętę do dna, minimalnie ją podniosłem i bardzo delikatnie czasami ruszałem, dosłownie tyle. I w pewnym momencie ciach. I to jest dosłownie 2-3 cm nad dnem. Uch, nie trafiłem, jeszcze raz. Ale bardzo delikatne puknie. Uff, to było mocne. Poprzednie było bardzo delikatne, a krąp jednak jak trzasnął, to aż poczułem na kiju. Znowu pudło. O, chyba to małe rybki tym razem. Jedynie od czasu do czasu kiwoka trzeba włożyć do wody, trochę pomerdać, żeby ten lód odpadł. I jedziemy dalej. Chociaż tak myślę, że już może nie być ochotki.
Zaraz chyba spróbuję założyć pinkę, skoro pojawiły się też mniejsze ryby. A nawet od razu. O, niestety, na haczyku nie ma już zupełnie nic. Mała pineczka. Jeżeli nic się nie będzie działo, to szybko wrócę do ochotek oczywiście. Ale chociaż spróbuję na pinki, bo póki co więcej czasu mi zajmuje wymiana ochotek niż faktycznie łowienie. Ładnie się to zaczęło od krąpia i dwóch brań, ale teraz już długo nic się nie dzieje. Troszkę zanęty dorzucimy. Gdyby ktoś pytał, gdzie mam zanętnik, ja go zamówiłem, po prostu nie przyszedł. Nadal paczka niewysłana i to już prawie od tygodnia. Próbuję już na ochotkę, natomiast też nie dzieje się zupełnie, zupełnie nic. Ale spokojnie, czuję, że donęcimy i zaraz ryby się pojawią. Jest? Nie ma. Och ty. Ryby nie ma i ochotki też. Poprawiamy. Oj, oj, oj. Trzeba się nauczyć tego łowienia, bo zaczyna mi się całkiem podobać. O. Jest, jest, jest. Odkręciłem trochę kołowrotek za mocno. Ale coś jest. O kurczę, dobra ryba. Dobra, dobra. O, naprawdę dobra. Uhuhu. Oby nie szczupak tym razem. A ze szczupakiem jest jeszcze jedna historia dzisiaj, ale to trochę później. Ale numer. Patrzcie na to. <laughs> Lin z lodu, ale jazda. Pięknie. Trzy ochotki na mormyszce. Bardzo delikatnie uderzył, właściwie tylko to przytrzymał. Tylko kolego jakoś cię wypiąć i... <laughs> Piękny linek z lodu. A nie jest wielki, ale ma piękne kolory. Niesamowite. I to na mormyszkę. O, fajnie. Podoba mi się. Ciekawe, czy będzie ich tutaj więcej. W końcu udało się pójść na inne partie lodu. Tutaj jest trochę głębiej i myślę, że będą fajniejsze ryby. Kolega siedzi kawałek dalej. Tam jeszcze jeden pan. Uhuhu. Chodź, wypuścimy cię dziurę obok, bo zrobiło się optymistycznie. Oby tak dalej, gościu. A tak na oko, na szybko? No pod 40 musi mieć. Uff, zasuwaj.
Za dobrze szło, splątało się, ale się udało rozplątać. Niesamowite, lin z lodu. Ups, trochę chyba zepsułem. Szybko naprawimy. I podszedł dziad do zanęty. Niesamowite. Dwie ochotki i jedziemy z powrotem, bo ewidentnie coś się dzieje. I teraz tylko opuścić do dna i oby działo się jak najwięcej dzisiaj. Jest już bardzo późno, wcześniej z kolegą byliśmy na innej wodzie, ale uznaliśmy, że lód jest jednak za cienki tam, gdzie byliśmy. W związku z tym przyjechaliśmy tutaj. A się coś poplątało, oż ty. Niech będzie, że jako tako odplątane, przynęta do dna. I oby trafił się kolejny linek. Tylko rozmrozić trochę kiwok, bo nie chcę już żyłka wychodzić. Oby tylko nie wyglądało to tak jak poprzednio, że ten początek jest bardzo fajny. Poprzednio był szczupak, a później resztę dnia nie dzieje się zupełnie nic. Kurczę, przymarza mi ten kiwok, niedobrze. Wszystko zaraz nad dnem. Dosłownie 2, 3, 4 centymetry. Musi być. Ładne branie. Ale będzie malutka. Oj, oj, oj. O, po tym linku to już nie robi wrażenia. Idź sobie, nie wygłupiaj się. Poszła. Oj, taka mała rybka i trzeba zmienić ochotki? Albo przynajmniej dołożymy jedną świeżą. Jedna świeża i jedziemy z powrotem. Podoba mi się to. I nawet taka mini rybka zrobiła ciekawe branie. To jest fajne. Co prawda ten mój linek nie powalczył za długo, widać, że jeszcze ospały, ale to też chyba wiele mówi o teorii, że wszystkie liny zakopują się na zimę w mule. No ten chyba nie był zakopany jednak. Muszą wychodzić na żer, nie ma wyjścia. Muszę skoczyć po coś do samochodu, ale przy okazji ostatnio mówiłem wam, że kupiłem kolce i była cała dyskusja o tym, że nie noszę ich na szyi. One są na takim długim sznurku, zdjąłem je dopiero teraz, a poza tym cały czas mam je na szyi. Nie zamierzam się z nimi rozstawać dla bezpieczeństwa. Nie da się ukryć, mamy przestój. Nawet dotknięcia już dosyć długo. Mam nadzieję, że rybki do nas wrócą i to dosyć szybko. A jeżeli nie, pójdziemy gdzieś niedługo na jakąś inną dziurę. Wątpię, żeby była szansa, żeby stały tutaj dwa liny. Był taki moment, że u wszystkich się coś działo, aktualnie u wszystkich cisza.
Nawet jednego puknięcia. Ale przynajmniej zdążyłem złowić lina. Widocznie jesteśmy trochę za późno. Aktualnie godzinę mamy 14:55. Mam nadzieję, że jeszcze coś się pokaże. Do zachodu słońca jeszcze kawał czasu. Ale pierwsze ryby na mormyszkę złowione. A miałem jeszcze szansę złowić jedną rybę. Poszedłem na tę samą dziurę, na której byłem ostatnio. Miałem branie w toni i niestety ucięło. Ten sam szczupak po raz trzeci? Niewykluczone. Nastąpiła zmiana miejsca ze względu na to, że kolega skończył. Tam jest cały czas cień, a tutaj jeszcze jakkolwiek operuje słońce. I dzięki temu tutaj siedzi się trochę przyjemniej. Dodatkowo kolega zostawił mi stojaczek. O, będzie można grzać ręce. Jakiekolwiek promienie słońca tutaj jeszcze docierają, a tam w cieniu zmarzłem już strasznie. Mam nadzieję, że będzie się tutaj coś działo. Dziura została zanęcona, poszło jeszcze kilka robaków. I oby coś się działo. Na koniec ubiegłego tygodnia zrobiło się trochę cieplej, ale dzisiaj w nocy było już minus 12 stopni. Tej nocy ma być dokładnie to samo. Mam nadzieję, że jeszcze uda się coś ciekawego złowić, bo po tym linie nabrałem ochoty na łowienie podlodowe. Oby tylko jeszcze coś się pokazało. Fajny ten stojaczek, można na chwilę odłożyć kij, napić się ciepłej kawy i nie marznąć. Odnoszę wrażenie, że te efekty przed południem byłyby zdecydowanie lepsze, bo widać, że kiedy słońce zaczęło znikać, te rybki nam zupełnie odpuściły. W związku z tym myślę, że przyjadę też jutro, tylko po prostu sporo, sporo wcześniej. Było puknięcie. Kurczę, akurat chciałem ogrzać trochę ochotkę, bo mi tutaj przymiera ewidentnie i się ruszyło. Nad dnem i puknęło. Dosłownie zrobiłem taki ruch przed chwilą i sprowokowało rybę. No, oby powtórzyła. W sumie łatwiej będzie robić to w ten sposób. Powtarzasz, nie powtarzasz, co się dzieje, bo zimno. No, decyduj się. Puknęła jeszcze raz, tylko wyłączyłem GoPro. Chyba się rozmyśliła. Kurczę, znowu puknęła delikatnie. Spróbujmy to zrobić w ręce jak trzeba. Nie ma. Okej, jeszcze raz. Niestety, nie chcę powtórzyć, bestia. Równie dobrze już może nie być ochotki, bo puknęła kilka razy. Dobra, wędka z powrotem na stojak. Już mamy minus 7 stopni, więc ręce marzną naprawdę szybko. I tylko tyle, żeby to był oszty, to było branie. Nie ma.
Akurat jak wędkę odkładałem, wiadomo. Niestety długo się nic nie dzieje. Na lodzie zostałem już zupełnie sam. Nigdzie nie ma nikogo. Pan mówił tam dalej, no ja uznałem, że jednak nie chcę tam iść. Małe kroczki. Można się przesuwać o kilka metrów, ale od razu widać, że to miejsce jest znacznie lepsze. Tutaj się od czasu do czasu coś dzieje. To, że jeszcze brak moich umiejętności, to jest inna sprawa. I całkiem przemarznięte ręce już ledwo czuję. Ale tutaj przynajmniej jeszcze trochę tych promieni słońca wpada. Jest nadzieja. Sypnąłem kilka pinek do dziury. 6, 7, nie więcej. Mam nadzieję, że zaraz pojawią się ryby, zaraz po tym jak odbiorę telefon. Jest, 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 jest. Musi być. Jest. Uuu, ciekawe coś. Kurczę, nie mogę się przyzwyczaić do tego, jak w czasie holu się ten kiwok wygina. Ciekawe co? Pewnie leszczyk. Leszczyk! <laughs> Na pineczkę tym razem. Założyłem pinkę, bo kurczę, te ochotki są w bardzo złej kondycji już. Mamy rybkę numer 4, licząc również tego malucha. Chodź kolego, idziemy na wycieczkę. Chodź, wypuścimy cię tutaj, gdzie pan łowił z lodu. Pan dosłownie przed chwilą pojechał i już dziury zamarzły. Opa, zasuwaj. Uuu, coś się dzieje, podoba mi się. Dziadyga zniszczył mi mormyszkę, musiałem założyć inną. Nie ma już kolegi, żeby zakosić od niego. I z tą mormyszką jest ciekawa historia, ale to chyba na inny dzień. Na razie spróbujemy wrzucić i zobaczymy, czy będzie się na nią cokolwiek działo. Kurczę, ale ładne to było branie. Podoba mi się to. Myślę, że nie spodobało mi się to wcześniej, bo nie łowiłem ryb, a jak ryby biorą, to jednak całkiem fajne. Pamiętajcie, że na lodzie zawsze trzeba uważać. Tutaj cały ten teren już przechodziliśmy we trzech na początku. Wszystko jest ok. Natomiast pan, który łowił niedaleko nas, próbował wyjść tędy i jedną nogą wpadł. Te zimy nie są na tyle mocne, żeby wszystko mocno zamarzło. Tam przy brzegu jest bardzo cienki lód i naprawdę można sobie zrobić krzywdę, a zaraz przy brzegu są już 3 metry głębokości. Nie ma żartów. Musiałem się kawałek przejść, bo już trochę przemarzam, nie ukrywam. Kurczę, nie było mnie 3 minuty, już jest warstwa lodu. Ale był lin, więc było warto. Robimy ostatnie nęcenie. Chciałem do tej zanęty dodać gliny, czegoś, czegokolwiek. Kolega, z którym byłem i na pewno umie 100 razy lepiej łowić z lodu niż ja, stwierdził, że nie. Po prostu mała kulka. To jedziemy. W miarę prosto spada z tego, co widzę. Nie jest najgorzej. I oby pojawiły nam się jakieś ryby.
Wracamy do ochotki. Mam nadzieję, że coś się odpali, bo jak zimno, jak nie ma słońca. Nie podoba mi się. Niestety przelotki zamarzają, żyłka przymarza. O, coraz ciężej się robi. Mam nadzieję, że jeszcze uda się chociaż tą jedną rybkę wydłubać. Bo póki co wrażenia, wow, po prostu wow. Ale niestety obawiam się, że poprzednia mormyszka, którą dał mi kolega, była znacznie lepsza. Była mniejsza i cięższa, przez co dużo łatwiej się nią operowało. A ta nie waży prawie nic, a dodatkowo jest całkiem spora. Kiedy mam już bardzo zmarznięte ręce, po prostu od czasu do czasu bardzo delikatnie na tym stojaku podnoszę i zostawiam. Gdzieś coś w końcu musi huknąć. Nie ma. Uuu, hu, hu, ale huknął. Ciekawe, czy ochotka została. Została, a teraz już łowię chyba na 3 ochotki, także całkiem grubo. Ojojoj, ale potrzeba innych mormyszek. Zdecydowanie innych. Muszą być dużo mniejsze i cięższe. Tym się łowi po prostu źle. Za głęboko tutaj. O! Nie ma. Uuu, ładne, szkoda. A teraz znowu tydzień, zanim to opadnie do dna. Ale było branie. I to tak po prostu sobie leżało i było branie. Tylko znowu nie chcę zejść niżej. Strasznie szybko zamarzają te dziury. Kiedy tylko uda mi się ogrzać dłonie, natychmiast wracam próbować. Ale dosyć długo już nic się nie dzieje. Nawet jednego dotknięcia. A właściwie moje ręce zmarznięte już tak się trzęsą, że nie muszę ruszać wędką, bo na pewno to wszystko drga samo. Ciekawe, czy da się złowić karpia z lodu. To by musiała być przygoda. O, znowu kiwok zamarzł, trochę do wody, ale natychmiast wszystko marznie. Jeszcze jedna ryba na koniec i można spokojnie jechać. Lin, leszcz, krąp i coś jeszcze by się przydało. Jest. W ogóle przegapiłem to branie zupełnie. Myślałem, że to tak trzęsą mi się ręce, a tu będzie coś ciekawego. Uhuhu. Nie wiem, jaka żyłka jest tutaj założona. Zszedł. Noż ty. Szkoda, bo to była całkiem fajna ryba. Oj, oj, oj. Na jedną pinkę. Aj. Oj, szkoda, bo miałem wrażenie, że to była jeszcze większa ryba niż ten lin.
Ajajaj. Ładnie chodziła. Ta wędka się tutaj za bardzo nie zgina, więc <laughs> ciężko było pewnie zobaczyć. Natomiast w rękach czułem, że była po prostu spora. Znowu przymarzła dziura. Daj mi, rybo, jeszcze jedną szansę. Nic więcej. Ostatnia ryba i do domu, bo już strasznie zmarzłem. Wędka chwilowo zostaje na stojaku. Krótki spacerek, żeby się rozgrzać. Natomiast zobaczcie, mój świder <laughs> przymarzł. O, dopiero teraz puścił. Mróz spory. Noc ma być bardzo mroźna, więc jutro mam nadzieję, że wstanę jakoś w miarę i spróbujemy tutaj z samego rana, bo oj, czuję, że tu jest potencjał. Oby jeszcze chociaż jedna ryba na koniec dała mi szansę, bo godzinę już mamy 16:41, pewnie już nawet słyszycie, że cały się trzęsę. Będzie pora powoli się stąd zawijać. Wszystko niestety zamarza razem z kiwokiem, który już nie chce nawet sygnalizować, co się dzieje pod nim. Ostatnia chwila. Ryby albo teraz, albo jutro. Chyba jednak jutro, ale z całą pewnością jeszcze zanim wyjadę, lekko donęcę tę dziurę z nadzieją, że te ryby już rano będą na mnie czekały. Mało prawdopodobne, wiem, ale warto spróbować. Zobaczcie, co się robi na żyłce. Normalnie kawałki lodu widać. Niesamowite. Dobra, wędka jeszcze na chwilę zostaje na stojaku. Ja zaczynam pakować swoje graty, przygotuję kulkę zanęty i mam nadzieję, że jeszcze coś się wydarzy. Jaka zimna woda, jasny gwint. Spakowany, na sam koniec jeszcze spróbuję agresywniej podnosić do góry, ale też nic. Więc tak jak mówiłem, kulka zanęty. Na koniec do wody. Jedna, żeby nie przenęcić, mam nadzieję, że te rybki będą tutaj też jutro. Krąp, leszcz, mini rybki nie liczymy, ale przede wszystkim lin z lodu. Podoba mi się całkiem to łowienie na mormyszkę. Jutro chyba spróbujemy tak samo, a ja już zupełnie nic nie czuję. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.